Hej, cześć, siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Bejeden. My mamy godzinę pierwszą piętnaście, więc nagrywamy Asleep Walking. Wybaczcie, że gry będą pojawiały się teraz przez jakiś czas internetowe, ale wojuję cały czas z tym pieruńskim komputerem i no, wolę nagrać coś takiego niż żeby nic nie było. Wczoraj wrzuciłem wam creepypasty trzy i mam nadzieję, że wam się podobało, ale bez zbędnego gadania przejdźmy sobie do gry. Ta muzyczka jest trochę schizowa. Już czekajcie, okej. Nagrywa się. Hmm. Rozumiem, że to jest jakaś... Auć. Dobra. Hmm. Podejrzewam, że to jest... Tak, to jest wstawka filmowa. Or left... Aha, dobra. Czyli tak, spacja, żeby się zatrzymać. I co to ma nam dać? Aha, dobra, rozumiem. Tak, tak, tak. Uff, udało się, widzicie? Ledwo, bo ledwo, bo ledwo, ale się udało. Okej, time dreaming. Click left. Fuck. Wow. No przyznam wam, że gierka całkiem się fajnie zapowiada. Zobaczymy, na co ją stać będzie. Um, mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. W sumie mam nowy mikrofon Go Mic i... Uff, blisko było. Nowy mikrofon mi się udało zakupić. Mam nadzieję, że dźwięk będzie z niego odpowiedni. Ale bez zbędnego pitolenia przejdźmy sobie do dalszej gry. Hmm. Come on. No nie w dół. W górę. W górę. No cóż, zobaczymy, jak to przejść, bo nie mam bladego pojęcia w sumie, jak mógłbym to przejść. No to chyba jeszcze w górę bardziej pójdzie, tak? So close. Ha! I co, syny? Bejeden wie lepiej, jak przejść. Lecimy dalej. Po mnie, prawda?
Ha. Dobra, to było ciekawe. Wybaczcie, że tak dość cicho mówię, ale jestem niedaleko mikrofonu, on bardzo dobrze zbiera, a muszę uważać, bo za ścianą obok śpi praktycznie cała... Ała! Jezus Maria, to było dziwne. Rodzina. Więc nie chcąc, nie chcąc muszę. No, i padłem. To już jest trochę głośne. Dobrze idzie. Jeszcze poczekajmy, aż to przeleci. No. Okej, udało się przejść. No ładnie. <laughs> Skąd wiedziałem, że tak będzie? Możemy... Okej. Dobra, to też było w sumie w miarę łatwe. Idźmy dalej, idźmy dalej. Mogę powiedzieć, gra jest całkiem sympatyczna i lecimy. Jak nie mam tutaj światłość. Okej. Hmm. Zdążymy przejść? Udało się w ostatnim momencie. Dobra, niech się włączy. Cóż, człowiek uczy się pan całe życie, więc jak czegoś nie będziemy mogli przejść, to się tego nauczymy niewątpliwie. Siódmy poziom ludziska, siódmy poziom już e, nas, na, na nas... <laughs> Siódmy poziom już na nas czeka. Okej. Kuźwa. Dobra. Chciałbym wiedzieć, w sumie napiszcie mi w komentarzach pod tą, pod tym ciekawym filmem z gry e, Asleep Walking, czyli po prostu lunatykowanie. Albo marsz we śnie. Nie przebij mnie. E, co sądzicie na temat moich czytanek creepypast? Ponieważ, cóż, nie ukrywam, że całkiem mi się fajnie to czyta i dzięki temu poznaję nowe historie, ale jestem ciekawy, czy w sumie, czy wam się jakoś to konkretnie... Boże, no serio? Dobra, to jest niemożliwe do przejścia. Dawaj, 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 dawaj. Jak to przejść do cholery? Hmm. Blisko. Spróbujmy stanąć tu. To mnie to przecież złapie. No tu już było nieźle całkiem. Może tu spróbujmy.
Dawaj, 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 yeah! Serio? Serio? Dawaj, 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 szybko, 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 szybko. Lecisz, lecisz, malina, ciągniesz, ciąg... Okej, tu przejdziemy. I musimy poczekać. Aha. Musimy trochę dalej przejść. Hmm. I co teraz? Dawaj, ciągniesz, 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 ciągniesz. Nie harknij się. Oh yeah, motherfuckers. Co, B jeden nie przejdzie? Ja nie dam rady. Come on, dziewiąty poziom już, ludzie, jakoś to nam idzie. Uuu, I have bad feel about this. W sumie I've got bad feel about this powinienem powiedzieć. No dobra, idźmy. Zwykłe przejście nie zdążę, prawda? Nie no, coś to teraz mnie zatrzyma. Aha, dobra, już rozumiem. W takim układzie staniemy sobie na tym. Coś tak przeczuwałem, że na tym trzeba stanąć, ale mówię, nie, pójdziemy, zdążymy, gówno, bo jeden nie zdążymy. Przestań ufać samemu sobie, na to wychodzi. Dobra, i stoimy. I dotknijcie te kolce w końcu tego, no. O tak. Właśnie w ten sposób to musimy zrobić. O, no i cóż. Idziemy dalej. Nie wiem, co mnie w sumie skłoniło do zagrania w tą grę. Niewątpliwie jest bardzo przyjemna, taka odstresowująca. Trochę na myślenie, co o tej godzinie może mnie szwankować. Ale cóż, nie mam chyba zbyt, zbytniego wyjścia. Serio? Uuu, no to tu już dałem dupy. Dobra, idziemy dalej. Hmm. Ciekawe. Ciekawe, ciekawe ludziska. Oh yeah.
Hm, jedenasty poziom. Jestem ciekawy, czy dobijemy do dwudziestu, czy jednak nam się to nie uda. Podejrzewam, że te bańki mnie zabiją. Oczywiście, że mnie te bańki zabiją. Któż by, któż by się spodziewał? Tu stój. I idź. Okej. Nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę. Ach, cholera. osiem minut już nagrywam. Boże, kiedy to zleciało? Przecież dopiero co włączyłem tą grę. No ale przy takich failach to nie ma co się dziwić. Chciałbym was też przeprosić za to, że Unfair Mario z S S Manką e, no po prostu zniknęło z mojego kanału, ale to była już tak, tak zwana siła wyższa i nie miałem na to jakby e, większego wpływu, czy zostanie to u mnie, czy nie. Więc no, wybaczcie jeszcze raz za zniknięcie tego materiału. Osobom tak postronnym, że tak powiem, które by chciały jeszcze raz to, kurwa, zobaczyć, no to jak najbardziej niech napiszą do mnie na P W, ja im to podeślę. <clears throat> Bo materiał dalej mam, ale nie, nie na publiczność, znaczy w, w sensie nie, nie mam tego wrzucone dla, na YouTubie, ale jak ktoś chce jeszcze raz to zobaczyć, to nie widzę, znowu mnie zabije. Jak ktoś chce to zobaczyć, to nie widzę najmniejszego problemu, no w końcu twórczość jest twórczością i to, czy się przeklina, czy nie, oczywiście B jeden. Czy to się przeklina, czy się nie przeklina, no to jest już kwestia tego, jak się gra. Kurwa, no widzicie? Eee. Okej. Teraz tu stój, banieczka niech sobie przepłynie, idziemy, idziemy, tu zatrzymamy się. Kurwa, kurwa, ciężko się zaczyna robić już powoli ta gra. Tu uda się, uda się, uda się, uda się, no pewnie. W ostatnim momencie. Ta muzyka jest trochę taka creepy, więc... Cóż. Okej. Uff. W ostatnim momencie. Teraz nie mogę dać ciała. O, dawaj, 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 dawaj. Jest, udało się, uff. Fuh, za trzecim czy czwartym podejściem się udało. Time Dreaming pięćset czterdzieści osiem sekund już. Pff. Wow. Już to chyba nagrywam. Dobra, to będzie dość ciężkie. No właśnie. Poczekajcie. Zaraz to rozgryzę. Jak mój wczorajszy obiad. Podejdźmy bliżej. Okej.
Ha, wiedziałem tam, co Bejeden nie dasz rady, ty nie dasz ziomeczku rady. Ziomeczku, Boże, jak to chujowo brzmi. Nie uważacie, że takie ziomeczku to jest takie do, do, do wyżygania tego już wszędzie jest za dużo. Siemano ziom, ziomeczki, cześć ziomal, w ogóle weź ją, w ogóle nie. Nie lubię, po prostu siemano. Cześć siemano. Takie po prostu polskie siemano będzie chyba najlepsze. Walnie mnie. Nie walnie, ale nie zdążę dojść, a może zdążę dojść? Kurwa. Było blisko. Jak tak będę lasek cep, to mnie trafi. No właśnie. To jest strasznie wolno chodzisz zio... Zią. Mhm. Strasznie wolno chodzisz, koleś, w tym śnie. Ja jakbym był we śnie, albo świadomym śnie najlepiej, to bym dostał kurwa takiego speeda. Dawaj, dawaj, dawaj. A w ostatniej chwili trochę za długo tam zostałem. Nie powinienem. Tu mi się uda bez problemu. Dawaj. Jest! Jest! Udało się, dobra. Lecimy dalej. trzynaście minut. Jeszcze dwie minutki sobie nagramy, czyli może tak z jeden, dwa poziomy przejdziemy. I wydaje mi się, że to będzie już koniec. No, spada pionowo. Dobra. Blisko było. To jest dość ciężko wymierzyć. Okej. Dobra, to już było łatwe. Te bańki w tle mnie trochę dobijają, bo nie wiem, która mnie zabija, a która nie. Serio? Serio powinienem z... No to jest już prawdziwy Jackson. Dobra. Dobra, i ostatnie trzydzieści sekund, tak żeby było w miarę fajnie, to przejdziemy sobie tą gierkę, raczej do pewnego tam momentu. Dobra, nie no, to już jest łatwe. W porównaniu do poprzednich poziomów, to ssie. I to tak konkretnie. Ssie jak... Ssie jak Sasha Grey. O, jak Sasha Grey dobrze jest. Dobra, to przejdźmy sobie w sumie. Tak, B jeden przy... Golp. Dobra, to będzie trudne.
No może i nawet nie takie bardzo. Wydawać by się mogło, że to jest trochę trudniejsze, a tu byłem taki, takie nic. Może najtrudniejsze byłoby wymierzyć w którym momencie, ale tak widzę, że z automatu w sumie leci, no. No co ja mogę wam powiedzieć, ludziska? Zbliżamy się do końca, to jest ostatni poziom, jaki zagramy, także to by było na tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia, do obejrzenia, do zagrania i do przeczytania. Cześć!